Czasami jak idę medytować, to żartuję sobie, że idę się spotkać ze Stwórcą. Idę się spotkać z Bogiem. Mówię, cisza! Idę się spotkać z Bogiem. I to jest pół żart, pół prawda. I czasami żartuję sobie, mówię pewnym ludziom, chcesz poznać Boga? Chcesz dotknąć Boga? Chcesz poczuć Boga? Posiedź w ciszy. Posiedź w ciemności. Posiedź w nicości, w pustce, gdzie nie ma nic. Pomedytuj. Dojdź do punktu, gdzie nie ma myśli w twojej głowie, gdzie jest pustka, gdzie masz zamknięte oczy, jest ciemno, nic nie widzisz. Jest ciemno, jest brak. Nie ma dźwięków, jest cisza, taka absolutna cisza. Nie zamykasz się, nie, nie ograniczasz się na jakiś dźwięk, tak jakby nie pochłania twoją świadomość jakiś dźwięk. Nie, nie zamykasz się w jakąś myśl, w jakiś obraz, w jakieś wspomnienie. Tracisz tą percepcję, że jesteś człowiekiem. Jak nie ma myśli w twojej głowie, jak robi się pusto, to nie wiesz, że jesteś człowiekiem. Przez chwilę chociaż, nie? Tak nie masz percepcji, że jesteś człowiekiem i będziesz myślał, albo to są myśli. Tak po prostu jesteś otwarty na możliwości. Jesteś w takim stanie potencjału, gdzie jest potencjał, nie jesteś niczym konkretnym, a jednocześnie jesteś wszystkim. Tak czekasz na jakieś ograniczenie, na bycie czymś. To jest w pewnym sensie ta duchowa część życia. I jak medytujesz, jak praktykujesz takie medytacje, jak wchodzisz często w taki stan, gdzie jest pustka, gdzie jest nicość, to oswajasz się z tymi stanami, rozpoznajesz je łatwiej, osiągasz je łatwiej i z czasem z tego, z tego miejsca, gdzie nie ma ograniczeń, gdzie jest wszystko, ścieka, ściekają pewne informacje, tak przeciekają do twojej takiej świadomości bycia człowiekiem. Tak możesz mieć jakieś olśnienie nagle, mogą ci przychodzić różne pomysły, jakaś wiedza może schodzić z tego nieograniczonego miejsca. To jest pomocne. W tym filmie nie będę się zajmował medytacją i nie będę ci mówił, na czym polega ten stan i co to jest ten stan i jak rozwijać to, nie. W tym filmie chcę przekazać to, że ograniczenie nie jest czymś złym. Ograniczenie jest ograniczenie, a jednocześnie daje ci możliwość. Jak na przykład jesteś w pustce i nie ma nic. Jak zaczniesz myśleć o jakiejś rzeczy, to ograniczasz się na tą myśl. Już nie jesteś wszystkim, nie jesteś otwarty na możliwości, ograniczasz się na tą myśl. Nie możesz myśleć o czymś innym, nie możesz robić czegoś innego, myślisz o tej rzeczy. Ograniczasz się. Jednocześnie to daje ci możliwość doświadczania tego, o czym myślisz. Tak rzeczywiście jest ta rzecz i jestem ograniczony na tą rzecz, ale mogę ją postrzegać, mogę postrzegać tą myśl. Jak na przykład Siedzisz sobie i masz do wyboru. Pójdę się wykąpać, czy pójdę sobie ugotować jedzenie? To obojętnie co wybierzesz, to się ograniczysz, bo nie będziesz mógł zrobić i tego, i tego. Będziesz musiał wybrać coś i się ograniczysz. Ograniczysz się na jedną rzecz. A to, że się ograniczysz, da ci możliwość zrobienia tej jednej rzeczy. Jeżeli pójdziesz ugotować sobie jedzenie, to się ograniczyłeś na gotowanie jedzenia i nie możesz się iść kąpać. Ograniczyłeś się na coś, ale to daje ci możliwość ugotowania tego jedzenia rzeczywiście. Ograniczenie daje ci możliwość. Ograniczenie jest jednocześnie możliwością. Chcę, żeby było to przekazane w taki sposób, że rozumiesz to, że każde ograniczenie daje ci jakąś konkretną możliwość. Teraz, ty jako człowiek jesteś dziwny. Ja też jestem dziwny. Wszyscy jesteśmy dziwni. Bo każdy z nas jest ograniczony w jakiś konkretny sposób, niepowtarzalny. Ty jesteś ograniczony w taki sposób, ja jestem w taki sposób. Ty masz pewne wady, pewne problemy, pewne rzeczy, które ci się nie podobają, które są ograniczeniami. Chcę, żebyś patrzył się trochę inaczej na to. Chcę, żebyś, żeby dochodziła taka świadomość, gdzie zaczynasz patrzeć się inaczej na swoje własne ograniczenia, żebyś widział, że każde ograniczenie, które mam, daje mi możliwość. Chcę, żebyś zrozumiał, że ograniczenie daje ci możliwość. Na przykład, ja mam takie ograniczenie, że w mojej głowie dzieje się bardzo dużo. Bardzo dużo myśli. Lata mi tutaj cały czas. Kręci się i kręci się i kręci się i kręci się i myśli, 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 łączenia i to z tym i to z tym. I analizowanie, cały czas analizowanie w mojej głowie. To jest ograniczenie. To mnie męczy. To mnie wyczerpuje. To szkodzi mi w pewnych rejonach mojego życia. Tak wytwarza problemy. I muszę sobie z tym jakoś radzić. I radzę sobie jakoś. Tak wiele razy idę na przykład na siłownię. Teraz już nie, <laughs> nie chodzę na siłownię, ale jak ćwiczę, to ćwiczę tak, daję z siebie wszystko, tak cisnę, jak największe, jak najcięższe rzeczy próbuję podnieść, tak cisnę z całych swoich sił. I to jest praktycznie mój akt wsadzenia siebie w ciało, żeby nie myśleć. Wiele razy może ktoś zobaczył mnie na siłowni, gdzie cisnę na maksa, tak jakby z całej siły żyły mi wychodzą wszędzie. I to jest tak w mojej głowie, tak mówię sobie do, do mózgu, zostaw mnie w spokoju, zostaw mnie w spokoju, tak jakby cisnę z całej siły, żeby wejść w fizyczne ciało, żeby zeszło z mózgu, żeby nie myśleć. Siłownia, treningi, aktywność fizyczna bardzo, bardzo zawsze mi pomagała, żebym odszedł trochę od tego myślenia.
Ale to jestem ja. Ja tak mam. I nie, nie próbuję walczyć z tym, że muszę zmienić się i przestać być taki, że myślę bardzo dużo. Nie. To już jestem ja, to jest moje ograniczenie. To jest moje. To jest moje ograniczenie i moja możliwość. I w pewnym momencie zacząłem akceptować, że po prostu stoję i w mojej głowie latają myśli, myślę i analizuję. I w pewnym momencie po prostu zacząłem akceptować, że okej. Okej, jak, jak analizuję, jak kręci mi się w głowie cały czas, jak myślę za dużo, to niech myślę, okej. To nakieruję te myśli. Nakieruję je na coś konkretnego. Na rozwiązywanie jakiegoś problemu. Wiele razy mam takie obsesyjne podejście, tak jak w coś się wkręcę, to mam taką obsesję. I tak moja głowa kręci się wokół tego i myślę o tym. I wiem, że to mam. I to jest moje ograniczenie i moja możliwość. Jak trochę chwycę to, tą możliwość, to analizowanie i zmienię trochę kierunek i nakieruję to na coś innego, na taki temat, na taki temat, na taki temat, to mogę użyć to ograniczenie w jakiś sposób pozytywny. I powiem Ci szczerze, jak nagrywam filmy, jak nagrywam te lepsze filmy na tym kanale, to w te dni, albo wokół tych dni, gdzie nagrywam te lepsze filmy, takie dobre, to wokół tego czasu, gdzie nagrywam ten dobry film, gdzie myślę o tym fajnym filmie, to trudniej mi się śpi. Bardziej mi się kręcą myśli w głowie, bardziej analizuję, łączę tą koncepcję z tym, tą koncepcję z tym i praktycznie w tych filmach to chcę przekazać koncepcjami i myślami pewną energię. Tak jakby wiele ludzi, ludzi może to doświadczyło, także mówię pewne rzeczy, które są logiczne koncepcje, a jednocześnie czujesz ten przekaz, że to jest taka specyficzna świadomość, która jest przekazywana tymi myślami, że używam te myśli, żeby przekazać pewne rozumienie ogólne, pewne, pewną świadomość, którą później możesz użyć i postrzegać przez tą świadomość inaczej i mieć inne możliwości. Teraz, jak mam nagrać jakiś bardzo dobry film, według mnie, to nie mogę spać łatwo w nocy. Mam problemy ze spaniem, tak nie mogę zasnąć łatwo. Budzę się w nocy, tak, bo za dużo <laughs> aktywności jest w mózgu. I to jest okej. I radzę sobie z tym jakoś, tak pomedytuję trochę bardziej, poćwiczę, zrobię sobie pauzy, tak zmienię kierunek, odpuszczę to myślenie i pójdę w coś fizycznego, gdzie użyję swoje ciało. Zrobię takie rzeczy, ale to nie wyeliminuje tego myślenia, po prostu złagodzi mnie trochę. I pogodziłem się z tym, że tak będę żył i to jest moja możliwość. I nawiguję tym, przyhamuję to myślenie na przykład ćwiczeniami, głębszą medytacją, dłuższą medytacją, medytacją w, w takim W takim momencie dnia, gdzie jest duża cisza na przykład. Zrobię takie rzeczy i to pomoże. Pomoże mi funkcjonować, pomoże mi być w lepszym stanie, nie zatracić się i nie <laughs> rozpędzić się za bardzo w mózgu, aż, aż będzie mnie głowa bolała. To mi pomoże, ale to nie jest tak, że ja to zamknę i przestanie to grać w mojej głowie, przestanę myśleć, przestanę analizować. Nie, tak będę. Teraz wezmę to i nakieruję to w jakieś rozwiązywanie problemów. Jak mogę rozwiązać pewien problem? I kieruję to i mam później obsesję na jakiś konkretny temat i przez to, że mam obsesję na ten temat, to rozkminię coś więcej w tym temacie. Rozwiążę jakiś problem. I dobrze jest nauczyć się kierować i nawigować i zarządzać tymi swoimi ograniczeniami. Przyhamować je w momentach, gdzie jest za dużo. Różnymi sposobami. Na przykład moje myślenie, ćwiczenia. Ćwiczenia, muzyka, medytacja. Jakieś monotonne działania, gdzie robię coś i przestaję myśleć. To jest pomocne. I jak widzę, że jest za dużo, to robię takie rzeczy, ale i tak będzie. I żeby wyszedł ten dobry film, to muszę mieć obsesję jakąś. I ta obsesja to jest ograniczenie, ale daje mi to możliwość stworzenia pewnych koncepcji, gdzie pewną rzecz, którą rozumiem, którą czuję, mogę ją tak fizycznie koncepcjami przekazać, żebyś mógł poczuć to, żebyś mógł mieć tą perspektywę tak logicznie przedstawioną, gdzie możesz ją później użyć. I ona jest dostępna później i może każdy użyć to. To ograniczenie jest moją siłą. Na przykład nawet jak masz takie ograniczenie, że panikujesz i bardzo się boisz, to nawet to, nawet to, że się boisz bardzo, może być użyte jako możliwość i jest możliwością. Jak się boisz, to jesteś wyjątkowo ostrożny. Tak bardzo pobudzasz się na bardzo małe niebezpieczeństwa. Tak bardzo jesteś ostrożny i bardzo uważasz. Zgadnij, to jest możliwość. Możesz to użyć w jakiejś dziedzinie, gdzie bardzo ważne jest unikanie problemów i ekstremalna ostrożność. Tą ekstremalną ostrożność, tą, ten strach możesz użyć, żeby rozwiązać problemy, żeby stać się dobry w czymś. Jeżeli czujesz się, że nie jesteś wystarczający, to też może być użyte w pracy. Będziesz tym perfekcjonistą, nie? Który nigdy nie jest zadowolony i będziesz trochę cierpiał, bo zawsze będziesz robił coś i nigdy nie będzie wystarczające.
To sprawi, że będziesz pchał trochę mocniej niż ktoś inny. Będziesz, to jest możliwość. To sprawi, że ty popchasz mocniej niż ktoś inny. Przemyślisz pewną rzecz dziesięć razy bardziej. Włożysz trochę więcej pracy. I w pewnym momencie będziesz musiał nauczyć się nawigować tym perfekcjonizmem i powiedzieć, ok, pauza. Tutaj już przestaję, tutaj już zaczyna być za dużo. I zaczynasz wypuszczać to coś, co nie jest dopracowane perfekcyjnie na świat, jakiś projekt, jakąś rzecz, jakieś dzieło, cokolwiek to jest, niedoskonałe, ale włożyłeś więcej pracy niż inni. I musisz w pewnym momencie się pogodzić z tym, że to, co sprawia, że czujesz się trochę źle, to jest ta sama rzecz, która sprawia, że możesz zrobić coś wyjątkowego. Na przykład jak jesteś perfekcjonistą, to włożyłeś dużo pracy, żeby zrobić coś bardzo dobrze. I w pewnym momencie musiałeś zderzyć się z tym nieprzyjemnym uczuciem, że okej, muszę to wydać. Już nie mogę więcej pracować nad tym. Muszę w pewnym momencie wydać to, to, to co stworzyłem. I wydajesz to i cierpisz trochę. Ale dzięki temu wydajesz coś, co jest dopracowane więcej niż inne dzieła. To przykre coś sprawia, że stworzyłeś coś trochę bardziej fajnego. Zrozum, że zawsze jest coś za coś. Na przykład, jak twoje życie romantyczne idzie bardzo dobrze, to twoje życie biznesowe nie będzie szło bardzo dobrze. Będzie stop, będzie przyhamowane. Jak twoje życie biznesowe idzie bardzo dobrze, to twoje życie romantyczne nie będzie szło bardzo dobrze. To jest fakt. I to nie jest tak, że albo to, albo to. Zarządzasz tym, bawisz się tym. Trochę tego, trochę tego, trochę tego, trochę tego. Stop. Dobrze jest nauczyć się kierować, nie? Stopować w pewnym momencie z tym, z obsesją na ten temat i zmieniać kierunek i iść w innym kierunku, żeby utrzymać tą równowagę. Bo to jest fakt, jak na przykład wychodzisz z pewną osobą i zakochałeś się i wszystko jest fajnie, to wkładasz energię i doświadczasz coś, ograniczasz się w pewne doświadczenia, które są piękne i fajne, ale w tym czasie nie pracujesz nad czymś, nie, nie kręci ci się w głowie pomysły i nie kręci się twój mózg wokół pewnego tematu i biznesu i takich rzeczy. Nie, nie dzieje się to, bo dzieje się to, że spędzasz pewien miły czas. I to, co sprawia, że jest przyjemnie, to sprawia ci trochę bólu, bo idziesz do tyłu z innymi tematami. Jak wkładasz dużo pracy w biznes, nie? W pracę swoją. Jak wkładasz swój mózg, swoją uwagę w biznesy, to będzie trochę bólu, bo ograniczasz się i tracisz coś innego. Tracisz swoje życie romantyczne.
I dobrze jest utrzyma- utrzymywać tą równowagę, nie? Stopować i wracać, stopować i wracać do tych tematów, które są ważne dla ciebie. Dochodzić do pewnego punktu i później czuć to nieprzyjemne coś, że muszę to odpuścić, stracę to na chwilę, żeby się zająć tym. Z ograniczeniem przychodzi trochę bólu zawsze. Przychodzi trochę bólu. Zawsze będzie trochę bólu i ten ból to jest jednocześnie to coś pozytywne. To, co sprawia, że możesz coś zrobić. Zajmiesz się biznesami. Będzie trochę bólu, bo w tym momencie nie siedzisz z tą osobą i na randce i jest fajnie na wakacjach, nie? Nie robisz tego teraz i masz to myśl, że o, fajnie by było. I jest trochę bólu. I godzisz się z tym, że muszę się ograniczać na pewne tematy i ja wybieram, w co się ograniczę. I wybieram, jak użyję swoje ograniczenia wbudowane. Jakie mam wbudowane ograniczenia, które sprawiają, że ja jestem ja, że ja jestem taki wyjątkowy, że ja jestem taki, jaki jestem. Mam takie ograniczenia. Jak nimi zarządzam? To są moje siły. Tak jakby ważne jest, żeby przestać patrzeć na te wady w taki sposób, że to jest złe i trzeba to wyeliminować. Nie, to jest siła. To jest twoja siła. Chodzi o to, jak ją użyjesz. Jak ją używasz, to to, to negatywne coś staje się jednocześnie pozytywne i widzisz, że to jest pozytywne. I leczysz traumy. Bo ta wada twoja zaczyna być używana i leczy się. W sensie masz pewien aspekt siebie, który jest krzywy, nie? I nie lubisz go, jest zły i ja spinam się i stresuję się i boję się i mam tą wadę, nie? Że ja się boję i się spinam. Jak zaczynasz to używać rzeczywiście i widzieć, jakie produktywne rzeczy możesz zrobić, używając to, ten swój strach na przykład, to zaczyna się leczyć ten aspekt ciebie, tak? Zaczyna czuć większą siłę, czuć się fajniej i tak jakby integrujesz tą część, ten strach i zaczyna się stawać częścią ciebie i coś, co używasz. I przestaje być czymś strasznym dla ciebie. Tyle. Mam nadzieję, że to jest pomocne. Jeżeli tak, zostaw lajka. Jeżeli interesuje cię kanał i tematyka, to możesz subskrybować. Widzimy się następnym razem.